Nie wiem, czy jestem prosta jak zwykle. O, chyba tak będzie prościej. Halo, halo. Łopa! Siema, siemanko! Z tej strony Kaja Maja i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale, na którym mówię o książkach. Prawdopodobnie po tym kadrze, który prawdopodobnie nie jest prosty, widzicie, że dzisiaj będziemy mieli reading vloga. Vloga związanego z miesiącem lutym na moim kanale, który jest miesiącem poświęconym romansom, więc dzisiaj będziemy czytać, znaczy dzisiaj, w najbliższych dniach, bo dzisiaj jest wtorek, 18 luty, będziemy czytać książki, które są romansami, chociaż jak zobaczycie za chwilę, to tak, no można powiedzieć, że to są romanse. Co chciałam powiedzieć, zanim przejdziemy do tego, to chciałabym zaprosić Was na intro i zaraz Wam wszystko powiem. No dobra, więc wybrałam trzy książki i zobaczymy, jak to wyjdzie. Wiadomo, to jest vlog, może przeczytam dwie, może przeczytam jedną, no ale generalnie mam wybrane trzy. I pierwszą z nich jest Wildfire Hany Grace. Jest to książka, która jest drugą częścią tej serii Maple Hills, chyba tak się nazywa. Tak, pierwszą książką z tej serii był Icebreaker, no i druga część jest poświęcona bohaterowi, który w tej części pierwszej jest postacią drugoplanową, czyli Rasowi. No i Ras będzie tutaj właśnie naszą główną męską postacią, z tego co wiem. No i z tego też co wiem, to będzie tutaj taka trochę historia, która się będzie działa na obozie letnim, na którym Ras jest opiekunem, no i ta jego dziewczyna, z którą właśnie ta druga główna bohaterka też jest opiekunką, no i oni chyba wcześniej się poznali na jakiejś imprezie, ale tyle wiem z opisu i chyba mieli taką przygodę na jedną noc, ale może sobie to wymyśliłam. A nie, nie wymyśliłam sobie, tak to wygląda po opisie. Okej, więc to jest numer 1. Mój numer 2 dla osób, które nie lubią takich klasycznych romansów, żebyście się nie zanudzili przy tym vlogu. To jest Yumi i Malarz Koszmarów Brandona Sandersona. To jest książka z sekretnego projektu. Jak wiecie, ja czytałam tylko przewodnik, poradnik, gentleman, nie wiem jak to szło. Poradnik przetrwania, o, Oszczędnego czarodzieja, poradnik przetrwania po średniowiecznej Anglii. Dłuższe to by nie mogło być. I generalnie jest tak, że z tych książek wszystkich, które mogę przeczytać z sekretnego projektu bez znajomości Drogi Królów, wydaje mi się, że Yumi i Malarz Koszmarów jest jedyną, dlatego, że z tego co wiem, no to w Warkoczu tam jest jakieś nawiązanie, no a Słoneczny Mąż to już całkowicie jest dzieje się w Cosmere. To też się dzieje w Cosmere, ale można to czytać bez jakby takiego wielkiego bycia w tym uniwersum. Dlaczego wybrałam tą książkę? Dlatego, że Brandon Sanderson napisał ją dla swojej żony. I tu jest dość silny wątek romantyczny, ponoć, pomiędzy właśnie Yumi i Malarzem Koszmarów. No i dlatego to wybrałam, bo to jest taki, wiecie, wątek romantyczny, ale jednak napisany przez autora, który raczej nie pisze, ani nawet romantazy nie pisze, nic związanego z romansami, tylko pisze po prostu high fantasy. Więc jestem ciekawa, a też dla Was to może będzie jakieś urozmaicenie tego romantycznego lutego, więc wybrałam Yumi. Trzecia książka natomiast nie mam jej tutaj, bo mam ją w formie e-booka i nie śmiejcie się ze mnie, bo ja sama nie wiem, czemu ja chcę bardzo to przeczytać, no ale chcę. I jest to mój współlokator, jest wampirem, okładka wejdzie tutaj. Nie wiem, od czego zacznę jeszcze. Trochę zaczęłam podczytywać tego mojego współlokatora, ale jeszcze nie zdecydowałam. Zapraszam Was po prostu do vloga i zobaczymy, co pójdzie na pierwszy ogień. <laughs> I położyłam się z tym, więc chyba będę czytać Wildfire na początek. I zrobiłam pranie i się Wam pochwalę. I pranie leży tu, a ja leżę tu. Więc generalnie to jest moja sesja czytelnicza z praniem. W ogóle to nie ma sensu, bo jestem do góry nogami. Wspaniale. Kocham być do góry nogami. Kocham czytać. Kocham Was. I się najadłam, więc trochę mi się chce też spać. No ale lecimy z Wildfire. Pa! No siema! Mamy następny dzień i czyli środę. I ja mam nadzieję, że nie widzieliście, czym założyłam tą książkę, bo trochę wstyd. Ja przeczytałam 170 stron Wildfire, więc chyba to będzie książka numer 1 najwyraźniej, którą będę czytać, którą już czytam. Podoba mi się. Podoba mi się i powiem Wam, że wydaje mi się generalnie, że w porównaniu do Icebreaker jest dużo mniej tutaj scen seksu. Może dopiero to jest początek, dlatego, ale też mi się wydaje, że na tym etapie Icebreakera już to trochę wyglądało bardziej. I ja pamiętam, bo trochę pamiętam z tej książki, ale wiecie, nie dużo, bo ją czytałam ponad rok temu, że Na Goodreadsie dałam taką opinię, że gdyby było więcej łyżew, a trochę mniej seksu, no to to byłaby dużo lepsza książka. I tutaj mamy trochę mniej go i mi się bardzo podoba. Jest mega wciągająca, język jest bardzo taki luźny. Mamy tutaj rzeczywiście tą historię, o której mówiłam, czyli historię dwójki naszych głównych bohaterów, czyli Rasa oraz Aurory. No i oni tak przez przypadek, po tym jak spędzili ze sobą taką typową noc jedną wspólną, która miała być tylko jedną, przez przypadek znajdują się na 10-tygodniowym obozie we dwoje, o czym nie wiedzieli, to jest na następny dzień. Takim obozie, wiecie, typowym tym amerykańskim obozie wakacyjnym jako opiekunowie. No i zasada panująca na tym obozie jest taka, że generalnie opiekunowie nie powinni się ze sobą gdzieś tam spoufalać za bardzo w sposób romantyczny. Że raczej jest to niewskazane, zakazane. Też to jest spoko rozwiązanie, bo ten romans tutaj jest bardzo taki slow przez tą historię, a ja wiecie, że lubię takie historie, które nie są przyspieszone. No i oni teraz tutaj jakby bardzo dużo ze sobą rozmawiają, gdzieś tam spędzają czas. No to jest przyjemne, fajnie się to czyta, więc na razie mi się podoba. No zobaczymy, odezwę się może jak już będę bliżej końca. Na razie jest okej, jest okej, zamknęłam sobie książkę, ale pamiętam, na której stronie byłam, więc spokojnie. Chyba nawet podoba mi się lekko bardziej niż Icebreaker. Tak myślę. Gdzie już Icebreaker mi się dosyć podobał, chociaż tam ocenę końcową chyba dałam 3 gwiazdki, to tutaj chyba ten potencjał jest jednak troszeczkę lepszy. Ja też bardzo lubię Rasa po pierwszym tomie, bo on się też pojawia w Icebreakerze. Może dlatego, przez to. No nie wiem, zobaczymy. Jestem dobrej myśli na razie, więc jest dobrze. No heja, heja. Mi się udało skończyć Wildfire. Nie mam statywu, więc muszę nagrywać się z ręki, no ale w sumie to jest reading vlog, więc myślę, że to nie jest żaden problem ani dla Was, ani dla mnie. Co chciałam powiedzieć, to to, że Wildfire podobało mi się dużo bardziej niż Icebreaker. W sensie, może dużo nie, ale bardziej. Przede wszystkim dlatego, że było tu mniej, miałam przynajmniej ja takie wrażenie, że mniej scen seksu. Tak jak już wspominałam wcześniej. Dodatkowo Nie wiem, niby w teorii powinno mi się bardziej podobać Icebreaker ze względu na fabułę, dlatego że ja uwielbiam motywy łyżwiarskie w książkach romantycznych. Natomiast jednak ta miłość do Russa i do tego, jakim on jest mężczyzną, chyba bardziej kupiła moje serce niż relacja Nathana, Nate'a i Anastazji, chyba tak się nazywała ta dwójka z Icebreaker. Więc podobało mi się. Myślę, że dam niecałe 4 gwiazdki. Ciągle to nie jest taki poziom jak na przykład przy książkach Emily Henry, ale na pewno jak kolejna część ukaże się w Polsce, to będę ją czytać. I teraz, słuchajcie, mamy sobotę, więc będę mogła się zabrać za kolejną książkę. Jest to Yumi i Malarz Koszmarów, tak jak już Wam wcześniej mówiłam. Mam nadzieję, że mi się spodoba. Dużo ludzi mnie namawia do tego, żebym ją przeczytała. Więc myślę, że taki romantyczny vlog jest dobrym momentem na to. Mam nadzieję, że ręka mi się za bardzo nie trzęsie. No i tyle. Dam Wam znać, jak już trochę przeczytam, bo jeszcze nie zaczęłam. Chciałabym powiedzieć, że typowo dla Brandona Sandersona pierwsza strona książki jest kompletnie niezrozumiała. <laughs> No, ale to początek dopiero, więc nie przejmowałabym się tak bardzo. Jeżeli ktoś z Was czytał prolog do Z mgły zrodzonego, to chyba gorzej nie będzie. W sensie jakby gorzej nie będzie na pewno. No siemaneczko, wariaty. Ja z tego samego miejsca co wczoraj, ale jest już następny dzień i jestem w połowie tej oto wspaniałej książki Yumi i Malarz Koszmarów. Dokładnie na stronie 209, więc to jest idealnie połowa, tak mi się wydaje. Nie wygląda, jakby była, ale stron jest 408, więc uwierzcie mi, że jest to połowa. No, podoba mi się, aczkolwiek gdybym nie miała żadnego pojęcia na temat tego, jak działa Cosmere, a trochę mam nie jako czytelnik, ale po prostu popkulturowo, to mogłoby mieć... Nie, chociaż w sumie nie. Myślałam, że mogłoby być trochę trudno, Ale chyba jednak nie, bo tutaj jedną z pobocznych postaci, która myślałam, że nie będzie przewijać, ale się przewija, jest Hoyt. No jeżeli ktoś z Was jest tam gdzieś głębiej w świecie Cosmere Brandona Sandersona, no to zdaje sobie sprawę z tego, kim jest Hoyt. Hoyt jest już tutaj narratorem, tak jak w Warkoczu chyba. Ja nie czytałam Warkocza. Natomiast dla osoby takiej jak ja, która z Archiwum Burzowego Światła nie ma nic wspólnego, nie wydaje się być to jakąś przeszkodą. Co do samej relacji Yumi i malarza, podoba mi się. Rozwija się bardzo wolno. Nie czuć w ogóle, że jakby ten romans między nimi w ogóle jakby nie istnieje na początku tej książki. Niemniej jednak jest między nimi taka dziwna relacja, ale mimo wszystko na pierwszy plan tu się wysuwa przedstawienie ich świata, ponieważ Yumi i malarz, czego Wam nie powiedziałam, myślałam, że powiedziałam, ale teraz mi się przypomniało, że nagrywam się pierwszy raz, odkąd zaczęłam, więc Wam nie powiedziałam. Generalnie chodzi o to, że Yumi i malarz, oni żyją w dwóch różnych światach i przez taki... Yumi jest taką trochę kapłanką, zajmuje się rozmowami z duchami i któregoś razu duchy z nią rozmawiają i mówią, że musi im pomóc się uwolnić. I w wyniku tej rozmowy dochodzi do zamiany, do tego, że ona inaczej, do tego, że malarz, który żyje w innym świecie i zajmuje się malowaniem koszmarów, czyli za pomocą malowania po prostu zapobiega temu, żeby one się rozprzestrzeniały w większe koszmary, bo w świecie, w którym on żyje, koszmary im bardziej urosną, tym bardziej są niebezpieczne i takie pełnoprawne koszmary mogą zamordować wiele osób. No i w wyniku, wracamy się do Yumi, w wyniku tej jej rozmowy z duchami dochodzi do zamiany. Malarz trafia do jej świata, w jej ciało, a ona jest duchem, którego nikt nie widzi. No i przy każdym zaśnięciu sytuacja się zmienia. W świecie malarza Yumi jest w jego ciele, ale ze względu na to, że ona... Ale też trochę nie do końca, dlatego że w jego świecie Yumi jest widoczna jako ona, a w świecie Yumi malarz jest widoczny jako ona też, więc w sumie biedny malarz. W każdym razie chodzi o to, że te duchy poprosiły Yumi o pomoc, a ona do końca nie wie, o co chodzi. I jeszcze ten malarz i wszystko jest takie zagmatwane, jak Wam przed chwilą wyjaśniłam. No i głównie się skupiamy na tej fabule, co nie dziwne, bo jest dosyć szalona. Podoba mi się, jestem ciekawa, jak to się rozwinie. Bardzo lubię ten sposób, w jakim jest opowiedziana ta historia, bajkowy, taki wiecie, Taki jakbyście słuchali czegoś jako dzieciaki, jak Wam opowiadają rodzice do łóżka. Przyjemna książka. Na razie jestem oczarowana, zobaczymy jak dalej. Hej ja! Witam się z Wami, bo skończyłam Yumi i Malarza Koszmarów. No, fajnie. <laughs> Podobało mi się bardzo. Mam trochę uwag, ale to za chwilkę. Trochę to jest taka książka, ale to jest typowe dla Sandersona. Jak lubicie Sandersona i te jego takie zabiegi fabularne, jeżeli chodzi o takie trochę gnębienie czytelnika pod względem zaskoczeń, no to myślę, że Yumi i Malarz Koszmarów Wam się spodoba. Nie da rady ukryć, że generalnie to rzeczywiście jest romans, tu ten wątek taki zapoznania, później trochę takiego zakochania się pomiędzy Yumi i Malarzem Koszmarów. Ta intencja jest dosyć wiadoma, właściwie przynajmniej jak nie od początku, to gdzieś tam od 1/3 powieści. Natomiast to nie jest typowy taki, nie jest to typowa powieść romantazy w ogóle jakby. Absolutnie. To bardziej jest taka historia, nie wiem jak to powiedzieć właśnie. To jest bardzo soft, słodka historia romantyczna o dwójce bohaterów, którzy stają się po czasie dla siebie bardzo ważni. I to było tak urocze, naprawdę. Ja się bawiłam super przez połowę tej książki. Jak już ten wątek romantyczny zaczął być troszeczkę taki bardziej jasny, to też się bawiłam dalej super. A końcówka książki, mimo że nie wszystko mi się w niej podobało, bo bardziej mi się podobała ta strona, jak ktoś z Was czytał już bezspoilerowo, ta strona, opowieść ze strony malarza bardziej mi się podobała niż ze strony Yumi. Tam to trochę było takie bardziej zamotane. To mimo wszystko było bardzo piękne, bardzo piękne, jeżeli chodzi o ten romans między nimi, o tą miłość i o całość tej historii. To naprawdę bardzo, bardzo, bardzo ładna historia. Czy się tego spodziewałam? Chyba tak, chyba się spodziewałam, że Brandon Sanderson może potrafić coś takiego napisać. Dodatkowo też uważam, że nie wymaga znajomości Cosmere czytanie tej książki, jeżeli ktoś z Was się zastanawia. Są tu takie niuanse, bo jak już wspomniałam, narratorem jest Hoid, czyli postać, która się przewija we wszystkich powieściach praktycznie Brandona Sandersona, których akcja dzieje się w tym uniwersum Cosmere.
No to ja nie czułam, żebym coś straciła. Bardziej miałam takie wrażenie, że Hoid momentami puszcza oczko do znawców Archiwum Burzowego Światła. Ja nie jestem tym znawcą, dlatego że ja tej serii nie czytałam. Czytałam jedynie, jak wiecie zresztą, jeżeli mnie oglądacie, z Mgły Zrodzonego i to nie całego, bo pierwsze dwa tomy. No i właściwie tyle z Cosmere. Natomiast to nie przeszkadzało w odbiorze tej historii. Jasne, fajnie jest wiedzieć, o co chodzi, natomiast bardziej miałam wrażenie właśnie, że to jest takie puszczenie oczka przez Hoida do nas jako czytelników, do ludzi, którzy czytali również archiwum, a nie czułam się pominięta przez to. Nie czułam, że ta historia mniej ze mną, mniej na mnie wpływa, mniej ja ją rozumiem przez to, że brak we mnie znajomości archiwum, czy też tu się pojawiają nawiązania również do Rozjemcy, zdaje się, albo do Elantris, ale też na koniec jest nawiązanie do Z Mgły Zrodzonego i do tamtego systemu magicznego, więc widać, że generalnie jakby to są nawiązania bardziej dla osób, które bardzo w tym Cosmere siedzą, ale no nie przeszkadzają one w odbiorze tej książki i w odbiorze tego, o czym ona jest. A jest to miłości i to jest piękne i naprawdę sam też system tutaj tych światów Yumi i malarza, jak one działają, jak magia tutaj działa, no nie do końca to jest magia, ale generalnie bardzo mi się podobało. Całościowo, że ten koncept cały mi się bardzo podobał i dużo bardziej uważam, że to było udane, bo w Oszczędnego Czarodzieja, poradniku przetrwania po średniowiecznej Anglii jakoś tak, to ja uważałam to za niewykorzystany potencjał, że generalnie pomysł dobry, ale wykonanie średnie. A tutaj myślę, że pomysł był dobry, wykonanie było całkiem dobre, poza tam pewnymi może niuansami związanymi z końcówką, które trochę mnie tak może nie do końca mi się podobały, ale generalnie było dobre i dużo lepiej to końcowo wypadło niż tam. Zobaczymy, jak reszta projektów. No na Słonecznego Męża będziecie musieli trochę poczekać, dlatego że no, tam chyba jest potrzebna znajomość jednak archiwum. Natomiast Warkocz być może przeczytam w najbliższym czasie. Jeżeli chodzi o zamknięcie tego vloga, no bo się z Wami pożegnam, już on trochę trwa. Wiem, że myślałam o tym, żeby przeczytać Mój współlokator jest wampirem, ale chyba to już byłby za długi vlog po prostu, a chcę go wrzucić dla Was w czwartek, żeby zakończyć ten romantyczny luty, więc ta książka jako zakończenie tego vloga i zakończenie romantycznego lutego, no idealna sprawa, naprawdę, dlatego że to nie jest taki chamski romans, to jest po prostu powieść fantastyczna z bardzo wyraźnym, wykreowanym, pięknym wątkiem romantycznym, takim bardzo delikatnym, bardzo, nie wiem, jak Wam to powiedzieć, ale takim po prostu uroczym. Po prostu uroczym, takim niewulgarnym w żaden sposób. Po prostu uroczym i bardzo mi się to podobało, naprawdę. Więc jeżeli ktoś z Was lubi Brandona Sandersona, to niech się nie zniechęca do tego, że to jest powieść, która stoi gdzieś tam na bazie poznania mężczyzny i kobiety i ich etapów gdzieś tam, i ich etapów poznania aż do momentu gdzieś tam gdzie się w sobie zakochują, bo to jest główny motyw tej książki, ale jednocześnie też nie jest, dlatego że tutaj no, głównym motywem książki jest jednak to, że coś ich ze sobą, w jakiś sposób się ze sobą spotkali, te ciała w jakiś sposób zostały zamienione. Dlaczego tak się stało? Co chcą te duchy od Yumi? To jest główny motyw książki. No ale jest on związany bezpośrednio z ich dwójką i przez to też nie mamy takiego wrażenia, że czytamy coś, co jest typowe. I to było bardzo fajne, więc mnie się mega podobało. Naprawdę ja dałam 4,25 gwiazdki i uważam, że to był przyjemnie spędzony czas. No i to by było na tyle. Tak jak Wam mówiłam, ja się z Wami pożegnam, dlatego że już ten vlog trochę trwa. Cieszę się, że mogłam przeczytać te dwie książki na tym vlogu. Naprawdę bardzo mi się podobały. Jeżeli chodzi o Wildfire, to mam kolejną odhaczoną książkę z mojej listy na 2025 rok, więc dobrze mi idzie dalej. No a Yumi była trochę spontaniczna, ale cieszę się, że po nią sięgnęłam. Znaczy już w lutym nie była spontaniczna, bo chciałam coś innego przeczytać w lutym i raczej wiedziałam, że zabiorę się za Yumi, ale nie spodziewałam się, że w tym roku ją przeczytam. To była decyzja, którą podjęłam już w trakcie trwania tego roku. Ale mimo wszystko te dwie książki naprawdę bardzo mi się podobały. Jeżeli chodzi o Wildfire, zdecydowana poprawa po Icebreakerze, przyjemna rozrywka, przyjemny romans, więc polecam dla Was, jeżeli macie ochotę gdzieś tam sobie odpocząć pod parasolką. Jeżeli chodzi o Yumi, no to wspaniały system magiczny, niesamowicie piękna relacja między dwójką osób, zakończenie tej relacji wspaniałe, naprawdę pod każdym względem. I jeszcze ta dedykacja dla żony, no naprawdę przecudowne, przekochane. Obie książki jak najbardziej na plus. Ja Was zapraszam na mojego Instagrama, Goodreadsa. Linki oczywiście jak zwykle znajdziecie w opisie. Dajcie mi znać, czy czytaliście jakieś książki z wątkiem romantycznym w lutym. No i my kończymy naszą akcję Romantyczny Luty tym oto vlogiem. Ja się bawiłam dobrze, ale też dobrze będzie wrócić już do takich, powiedzmy, że innych książek. Cześć!